No hej, cześć, witajcie, z tej strony Carlos i Native. Siema Native.
No siema. Siema, siema.
Mamy dla Was kolejną powtórkę z serii Bitwy na Randomy. Teraz będzie 1v1 i gra znowu KO. On jest bardzo aktywny w te wszystkie RTS-y, więc nadsyła tych powtórek. Dosyć fajnie. Mówi, że fajna bitwa. Zobaczymy. Dobra, Native, co my tu widzimy?
No tak, no to widzimy No to po jego stronie widać Wehrmacht. Wybrał sobie fajną frakcję. A tutaj przeciwko Ruskom.
Tak, mamy Wehrmacht
Czyli też fajnej frakcji.
przeciwko Ruskom. Co my tu mamy? Wehrmacht z wziętą doktryną wojny błyskawicznej.
Czołgi z miotaczami płomieni KW-8 są już dostępne. Pogonimy kota Niemcom!
No widzimy, co tu mamy.
Według mnie nawet nie jest zło.
Mamy Tigera, wsparcie piechoty. Ostrupen, nie?
Tak, uzupełnianie Ostrupenem. Jeżeli ci jednostka zginie, to dostajesz ostki.
Killer Steve, czyli nasz Rusek, już też wybrał
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji.
Przemysł.
swojego dowódcę. Taktyka przemysłu radzieckiego. Fajna rzecz. Jest KW-2, są stacje naprawcze.
Ale dla mnie to nie jest na 1 na 1. Znaczy inaczej. Dlatego, że jest to KW8, to można powiedzieć, że jest. Ale czy naprawdę stacje naprawcze będzie on budował, będą mu tak bardzo potrzebne? Czy na pewno wystawi tego Zisa szóstkę, tą ciężarówkę? No tak, dla mnie bez zastanowienia trochę, no ale dobra. Lepiej by się tu sprawdziły strzelca linii frontu.
W takim razie zobaczmy, czy jest dobrym graczem.
Dotarli kolejni poborowi.
No jest dobry.
Killer Steve jest setką po trzech kolejkach. No, nasz KO. A teraz
Tylko jeszcze po dwójeczkach.
zmienił nazwę na Wulkan, prawdopodobnie kierowany zamiłowaniem do Warhammera.
No ja tam za bardzo uniwersum nie znam, więc nie będę za bardzo tutaj krakał. <laughs>
Ale wypowiedz się KO w komentarzach, czy to rzeczywiście ten wulkan to jest z Warhammera, czy coś innego.
No.
Dobra. Pierwsze co, Niemcy szybciej zdobywają teren. Znaczy Niemcy, sorry, Ruscy szybciej zdobywają ten teren. Jak to w ogóle wygląda, jeśli chodzi o jednostki? Trzech poborowych, jeden inżynier, drugi się kończy.
Saperzy w gotowości.
Dla mnie gówno zrobił, że CKM-a nie zrobił.
Siły wroga próbują zająć nasze terytorium.
Przydałby mu się.
No ciekawe, no bo nieraz się też nie gra na te CKM-y.
Tak, ale z drugiej strony właśnie powiedzieć, że rozumiem, dlatego, bo można taki trzeba jednostek poborowych sobie postawić w drugim miejscu i można taki CKM na przykład niemiecki obejść, no. Wiesz, nie ma przeciwko temu nic.
Ale robi kompanię broni wsparcia.
Czyli będzie pewnie w moździerze chciał robić. Podejrzewam. A może się zaskoczę i coś innego zrobi.
Siły wroga zajmują strefę z zasobami.
Co my tu mamy? No to tutaj chce się skleić z...
Jest duża, duża presja ze strony Sowietów.
Przede wszystkim on nawalił tego bardzo dużo. No, czyli charakterystycznie Sowietów, że ilość jest jakością.
Wróg odebrał nam zabezpieczony teren.
Jak to znamy z kart historycznych. Piechota, widzę tutaj, to nie ma zamiaru się
MG42.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty.
poddać. Znowu przerzutka. Tutaj dobra. Środeczek przejmowany na rzecz K.
Wróg zajął naszą strefę z zasobami.
Dobra, co my tu mamy? Znowu grenadierzy, bardzo dobrze, fajnie. Fajne przeprowadzenie.
Niemcy robią ekspansję tutaj.
Ojej, i ten miotacz ognia. Nie znoszę miotacza ognia. Do eliminowania jeden z zasłoną to są idealne.
Siły wroga przechwytują nasze zasoby.
W meczach na wyższym poziomie widać właśnie takie gonitwy.
Aha.
Tutaj KO próbuje zdeaktywować punkt, który odetnie dużą ilość terenu.
Musimy przywrócić linię zaopatrzenia.
Tak, mamy amunicję, mamy tutaj kolejny punkcik i zresztą to paliwo, zobaczcie. Właśnie to jest problem tych gównianych mapek, no nie?
Drużyna KM-u czeka na rozkazy.
Że odcinam...
I udało się, deaktywował to.
Tak. Że
Widać różnicę w przychodach. Native, zobacz.
jeden punkt może powiedzieć, właśnie widzę, bo czasem jest tak, że na przykład na chwilę, na 400 jest mapa i jest jeden punkt, który ci odetnie od całego paliwa.
Tracimy zasoby na rzecz wroga.
Tak jest.
Według mnie to jest po prostu świństwo robienie takich map, bo ale z drugiej strony można zobaczyć bardziej strategiczną rozgrywkę.
Odizolowali nam strefę. Tracimy terytorium.
Dokładnie, właśnie mi się to podoba. Ja nie wiem, czy ta mapa jest zrobiona chyba przez jakiegoś mapmakera spoza Relika.
Chyba tak. Chyba tak, bo jeżeli nie ma jakiejś ładnej nazwy, tylko ma Nexus, jakby jakiś normalny projekt, to musi być zrobione przez mapmakera.
Tak. No jest fajna, symetryczna, bo widać tutaj ten taki, ja wiem, bumerang, czy co to tam jest, występuje.
Mhm.
Ona jest symetryczna całkowicie, ta mapa.
A no.
Więc jedni i drudzy mogą zrobić ten sam myk.
Atakują strefę z zasobami.
Ej, zresztą czy to nie jest ta mapa, na której ja grałem z Invisiblem? Chyba tak.
Chyba tak, wiesz? Tak, tak, to jest ta mapa.
Tak, to jest ta mapa.
To jest ta mapa. Która jest rzucona sporo.
Tak, tak. Bardzo
Znaczy,
Drużyna z CKM-em gotowa do boju.
fajnie się grało. Bardzo intensywnie. To cały czas były akcje.
Czterech grenadierów, czy na pewno jest to opłacalne? Aż tyle?
Nasz obszar wpadł w ręce wroga.
Ja nie jestem fanem robienia bardzo dużej ilości, za dużej ilości piechoty. Ja stawiam raczej na synergię piechoty z pojazdami, a to może przecież KO zrobić.
No właśnie.
Ale znowuż jest to 1 na 1, prawda?
Siły wroga neutralizują naszą strefę.
To tak szybko pojazd nie wyjedzie.
Po dwóch stronach widać dużo, dużo piechoty. Chcą tą piechotą jednak zrobić przewagę.
Mina rzucona, no i co? Po borowkę idą. Tutaj też go trochę naszego cisną.
Uuu, tam trzy gwiazdki.
No i Kao też jednak tą piechotę ma tego komandera do piechoty, więc on musi jednak iść w piechotę. Miny.
Tak. A, to było pole zrobił. Lubię to pole, lubię te czwórki, ja to czwórkami nazywam, bo to są cztery pola takie pominowane.
Aha.
Jeszcze tutaj ma pole.
Nieprzyjaciel wtargnął na nasz teren.
Uwielbiam. No, teraz Kao trochę oberwał punktowo. Jeżeli tego szybko nie zmieni, to będzie źle.
No ale to jest tak strona za stronę, strona za stronę. Jak to wygląda?
Dobra, teraz wystarczy, by przejął...
Kao buduje już dowództwo batalionu pancernego, więc będzie chciał jakieś, może Ostwinda, może jakiś T30, czy T34, ten Panzer 4 wypuścić. Zobaczymy. Czy ma na to kasę? Ma? No nie ma za bardzo paliwa na to.
Ja ostatnio się w ogóle stałem zwolennikiem Ostwinda, dlatego, bo w ostatnich bitwach, które grałem teraz samemu w ramach treningu, to bardzo mi dupę ratował Ostwind. Lepiej było go wysadzić Pancera 4. Załatwiałem sobie sprawę przeciwpancerną na przykład pancergrenadierami, albo czasem brałem paka. Mimo że już w sumie nieraz mówiłem, że nienawidzę grać działami w tą grę.
Stację naprawcze, towarzyszu dowódco.
Bo zachowują się według mnie mozolnie, zbyt mozolnie. Zamiast wziąć to wszystkich w czwórkę i po prostu Jasne, że tak, ja nie mówię, że one są złe, tylko po prostu mówię, że ja nie lubię w ogóle grać.
No, ale są dobre, gdzieś tam z tyłu je trzymasz. No. To też jest fajne, że mamy różne możliwości, że nie trzeba grać zawsze tak samo, nie?
Mhm, tak.
Jeden gracz lubi to.
Ale przyznam się szczerze, że jedyne działo, albo raczej działo, jakie lubię, jest to...
O.
O, jednak wystawił. No dobra.
T70 i
Zaopatrzeniówka. Jednak wystawił.
ZIS 6. Jak działa ZIS 6?
Właśnie mnie to ciekawiło. W sensie stawiasz sobie na punkcie paliwo, na przykład bądź na amunicji, to ci będzie ci to dawało lepszy przodów.
Aha.
Zaraz zobaczymy, czy on to zastosuje.
Dobra, zobaczmy,
Czyli czegoś to.
jak akcja wygląda. A tu mamy 222 wyjechał.
Bardzo dobrze, bo to jest potrzebne.
Ale dosyć późno. 8 minuta, 222 wyjeżdżanie.
Tak, a tutaj przecież 170, co 222 nie ma 170 za bardzo szans.
Nie ma startu, no.
No, tutaj będzie trzeba się ratować tymi pancergrenadierami, ewentualnie pancerfaustem z zwykłych grenadierów.
T70 tutaj goni.
Ale dobra, zobaczymy. Kao ma pewnie jakiś plan. Dajmy mu to przemyśleć. I co z tym Zisem, bo mnie to ciekawi.
No, to jest dobre. Uda mu się...
Kiedyś...
O,
Zajebiście.
Coś za amunicję?
ładnie, ładnie.
Nie, zwykły dobrze.
Ale tu widać jak Kao dobrze w ogóle potrafi, wiesz, uciekający oddział jeszcze granat rzucić na setkowy. No to jest... Ja tak nie potrafię. O, i T70.
Oj, chyba Rick.
Nowe działo przeciwpancerne.
No jak widać, no co on tu robi? Oddziale tylko wyrównuje.
Jeżeli on go nie rozwali, to ja wysiadam.
I chyba właśnie.
Jest. Ale jest szansa.
Ale... Ja pierdzielę.
Wróg zadał nam cios.
Ja pierdzielę. Ten to ma farta. Nie no, nie mogę. Nie mogę. To już niestety, to już jest fart, bo chyba jest na to minimalna szansa, żeby ci się tak stało, że wywali ci czołg, ale możesz go jeszcze naprawić. Nie no, nie wierzę w to. To już było chore.
W sumie też mógł ten Rusek no jeszcze raz walnąć, żeby dobić ten wrak.
Odebrał nam zabezpieczony teren.
Tak, ale czy że on się po prostu bał utraty tej T-70? Może by i nie utracił wcale. Chociaż czekaj, nie utraciłby.
O, proszę. Już.
Saperzy czekają na rozkaz.
Tutaj szybciutkie panko.
Nic się w Niemczech nie marnuje.
No wiadomo. I zostawił się i będzie miał jak czego lepszy. Co zostawił? Amunicję, tak? Nie, paliwo.
Tu Maxim robi dobrą robotę.
I dzisiaj ma 42 przychodu paliwa. Nie tylko, że ma dużą połać mapy, ale też sobie zwiększył dzięki ciężaróweczce. Ale w 4x4 jest to o wiele bardziej przydatne. Ze względu na to, jeżeli chcesz spamić naprawdę czołgami. I chcesz zostawić to KW8, chcesz zostawić jakieś suki, potem KW2 na przykład, no to już jest naprawdę. Według mnie naprawdę potrzebne. Dlatego spamisz te stacje naprawcze po prostu pod jakimś punktem, podjeżdżasz tymi czołgami, to ci naprawia. Więc chyba się
No, ale powiem ci, Native widać naprawdę się robi taka wyraźna przewaga Sowietów.
paliw.
Ja nie wiem, czy KO ma jakąś odpowiedź na to.
Tak.
Czy tu się coś będzie...
Właśnie trochę nie rozumiem, bo dla mnie ma na tyle siły, żeby spokojnie sobie zaspokoić sobie jakąś potrzebę, tutaj taki teren jakiś przerzucić, no nie? Powinien mieć 2 punkty, a ja tego nie widzę.
Ulepszenia grenadierów.
Wystarczyłby w tym momencie tylko fokus na środku i tak dalej, ale zobacz, jaki on jest upierdliwy. Jak on mu odcina ciągle.
Tak, tak. No jest to wkurzające.
Jaki on jest upierdliwy. No i teraz znowu pojedzie tą swoją pipetką. 770. No.
To jest ta... Po grenadierze, ale tu jeszcze powinien mieć lekką piechotę Jager.
Kurna, ten to...
Ale nie ma.
Nie, to nie jest ta doktryna, tam jest doktryna Jager, a to jest doktryna powinien być, tutaj nie było Jager.
Aha, okej, że lekka piechota Jager, piechota może otrzymać ten zestaw zawierający dwa karabiny GF-43 oraz przeszkolenie przesłuchiwanie wrogów.
Tak, bo to ma... Tak, bo to ma drużyna dowodzenia Jägerów, znaczy Jäger z tego, z doktryny Jäger.
Tracimy swoją strefę.
Mhm.
A ja mam to za to w Oberkommando, jednostkę Jägerów z Oberkommando na taktyce obserwacji. Też bardzo fajna taktyka, ale niestety nie O!
Nieprzyjaciel przerwał nasze linie zaopatrzenia.
No i poszedł strzał z paczka.
Wróg zajmuje nasze tereny.
Mhm. Rozstawiony pak zawsze na propsie.
Kurde, to jest tak mocne działo. Ale ZIS jest najlepszy, jeszcze może zrobić sobie takiego ostrzał jak haubica.
Mija połowa 13 minuty.
No, KO, uważaj.
Czołgów jeszcze cięższych nie ma.
Myślę, że nie chcą się jeszcze na to decydować, bo nie każdy ma na tyle paliwa. Chociaż ten to ma 52 przychodu, no to ten to już jest w tak dobrej sytuacji, że już może sobie powystawić, co de facto chce.
Tak.
Jeszcze sobie tylko jedną ciężarówkę wystawi, jeżeli może, no i już jest ustawiony.
No i leci z koksem. Już czołg T-34 się robi. On już się tam fajnie rozbudował.
I ja bym... Właśnie uważam, że chyba będzie błąd, który popełnił. Bo powinien zrobić KW8, a żeby po prostu sobie wszystko pięknie palić.
No tak, bo jednak KW8 potrafi sobie poradzić z lekkim czołgiem i z piechotą idealnie.
No takim samochodzikiem to jeden, dwa strzały i byłoby pozamiatane. No KO, tym razem tego nie trwać, błagam cię. Uciekaj.
Załatwili jeden z naszych KM-ów.
Ej mordo, już ma grenadierów, weź rzuć. A nie no, nie ma za bardzo amunicji. Dobra. Ciach i ciach.
T-34 gotowy do... Przerwali nasze linie zaopatrzenia.
Ale jakby to zrobił wcześniej dwoma grenadierami i teraz by ten pak przyjął, to byłaby wysoka szansa, żeby po prostu ten mecz. A niestety.
Wyjechał T-34.
Siły wroga przechwytują nasze zasoby.
No to zaczynają się problemy. Bardzo poważne problemy. Mimo że jest już wyraźniejsza przewaga sowiecka. Ale nie kraczemy.
Siły wroga próbują zająć nasze terytorium.
No i właśnie to jest wada zrobienia tyle jednostek grenadierów. Nie każdego możesz wyposażyć. To ja czasem wolę mieć mniej, ale wyposażone jest. No, dobra, jednak. Jednak.
Ładnie.
Żak. Żak jest na matyska.
Straciliśmy pojazd opancerzony.
Dobra, co tu mamy? O, wow. Skończył go. Rusek ma problem.
No powiem ci, on robi robotę tymi pancerfaustami. Wystarczą pancerfausty i
O nie. Uciekaj, chłopaku.
Odcięto naszą strefę.
Uciekaj.
awansów nastukał KO.
No.
Teraz widać w ogóle zbyt mało wojska ma Sowiet, żeby zacząć bronić to terytorium. No i
On się strasznie wystukał.
KO odbija teren.
No, KO zaczyna tutaj w końcu pokazywać klasę. No i co? Znowu sobie zostawił tego Zisa chłopek, bo bardzo podpada paliwie przez to zniszczenie tej ciężarówki.
Towarzysze, w bazie dostępny jest teraz szpital polowy.
To tylko pokazuje, jak bardzo kluczowe jest posiadanie tej ciężarówki niekiedy w swojej taktyce. Jest de facto must have.
No tutaj.
Company of Heroes jest trochę grą taką na wycieńczenie, bo możesz fajnie zacząć gierkę, ale musisz utrzymać te tempo i te, powiedzmy, chwilową grę do końca gry, nie?
No.
A tu już widać, Ruska widać już się zaczyna blobować, już nie odbija tych terenów tak jak wtedy.
Rusek się za bardzo... No, Rusek już tutaj się zaczął... Jak ja to mówię, że się rozkosi. Że lepszy za dobrzy byłem. No i... No teraz będą tego konsekwencje. Ojej, oj, to głupi murek. A był sos taka piłka, mógł strzelić. Ale murek. Niestety. Jak fizyka w tej grze istnieje. No.
A T-34 paradoksalnie aż tak dobry nie jest tak naprawdę.
To jest. Nie, nie, nie. Też niestety to jest fajna rzecz do niszczenia ciężkich czołgów, takie jak Tygrys, King Tiger. Teraz, żeby czasem nie zrozumiał źle, bo ktoś powie, no ej, no to jest gówno.
No właśnie. Też Kao to pokazał w ostatniej...
No dobrze. Ale możesz tym zarajdować, tym T-34.
Jasne.
Wcisnąć po prostu z impetu i potem jakiś fajny ataczek rzucić, coś tego i nie. I czymś dobić, no.
No dobra, połowa 17 minut mija.
Więc wcale to takie gówno nie jest.
Tracimy terytorium.
No. Jak wygląda sytuacja?
No słuchaj. Gra jest dosyć wyrównana. Punkty też bardzo podobnie to wygląda. No ale jednak armia przemawia na stronę Niemców.
KW8 wystawił, czyli w końcu coś, co powinien wystać jako pierwszy.
Tak jest. Zobaczmy.
Więc mówię, to był jego wielki błąd.
KW8 z miotaczem ognia.
No, to mu się bardzo, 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 bardzo przyda.
Armata 45 mm i miotacz ognia.
Tylko teraz zależy, jak to ogarnie.
No właśnie. Pytanie. O, patrz. Mamy pancera już. Już jest taki etap, że KW8 może być mało przydatny.
No.
Znaczy, może nie, że mało przydatny, ale przyjedzie taki pancer 4 go rozpierniczy.
Tak, jeszcze ze względu na to, iż w ogóle Rusek nie ma nic przeciwpancernego, dosłownie nic poza tym T-34, który jest de facto też czołgiem.
Mhm, tak.
Warto byłoby tu zainwestować w działo z IS-3 na przykład, bo to by mu bardzo ułatwiło życie.
Tylko że no cały czas jest problem z tą kasą u Killer Steve'a.
Nie no, na Zisa ma.
No, Nazi sobie miał, no.
Więc nieźle.
O, Kao znowu robi ten sam manewr.
Duży brak zasobników. Powinien w takiej okazji zrobić zasobniki gdziekolwiek, czy tak byśmy mówili, chociaż jedno paliwo sobie zrobić. Też by mu to troszeczkę ułatwiło. Znaczy ja tak bardzo na jeden nie grałem, więc może ta gra zrobić trochę innymi prawami. Nawet nie, na pewno się.
Ale czemu na działko już przełączył?
O, zobaczmy starcie pancera z dwoma czołgami.
Kolejni poborowi do naszej dyspozycji. Wróg zajął naszą strefę z zasobami.
Oj. To będzie...
No tu jednak działo będzie robić przewagę, nie?
Strefa zagrożona.
Co to chłopaki?
Mam mgłę wojny, zobaczymy, co widzi w ogóle Killer Steve.
Oj.
Tracimy pojazdy.
No nie za bardzo mógł dostrzec to działo.
Odizolowali nam strefę.
Miotacz ognia przełącz debilu ty.
Kolejna bitwa przegrana przez Sowietów. No co, wyjedzie ten i co?
No ma i pojechać rajtuza.
No dobrze, to jest spoko, tylko że jest szansa, że straci ten pojazd.
Wiesz, to nie ryzykuje, ten szampana nie pije.
<laughs> No wiem, wiem. Sam pamiętam, jak tu jeździłem z Invisiblem.
No teraz to chłopaki.
No jest spoko, ale dostanie. Ja stawiam, nie wiem, piwo, że nie dojedzie do bazy.
No to ja raczej przyjdę.
Chociaż
A to jedzie.
2, 2, 2 tu. Trzyma linię.
To jedzie.
I jest pancer.
Oj.
No. Właśnie liczyłem na pancera.
Przełączaj, chłopak. Przełączaj.
No. Już nie ogarnął tego.
Musiał widzieć tego pancera. Chociaż... Nie, z tyłem.
I ciekawe, jakby się ustawił przodem, żeby mu się udało.
Odbiłoby się raczej, wiesz?
Nieprzyjaciel zniszczył jeden z naszych pojazdów.
No bo jednak KW to jest tankowy czołg.
Atakują strefę z zasobami.
No.
KO tutaj ucieczka.
Dramatycznie sytuacja wygląda dla Ruska teraz, uważam. Teraz punkty potrwa przez 2 minuty.
2, 2, 2 pięknie sobie radzi.
Za 2 minuty trzymania punktów, 3 punktów na raz jest koniec.
O, patrz, Killer Steve, nice job.
Nice job.
No, składa broń. Czyli porządny gracz, trzeba przyznać.
Tak, porządny. Jak widać, tutaj już wiedział, że raczej tu już nic nie wyciągnie, chociaż ja bym się pokusił jeszcze chociaż o 5 minut walki. Ja bym się pokusił, no ale dobra. No cóż, no, bitwa była porządna, była potężna. Jedna i druga strona pokazała, co miała pokazać, nawet skilla i w miarę przemyślane rozgrywki. Potem wiadomo, poprzez tempo gry i też zmęczenie, bo naprawdę się w tej grze człowiek szybko męczy, szczególnie kiedy jest na full focusie, no to niestety jedna strona w końcu ustąpić musiała. No i zobaczmy.
No, Killer Steve tutaj rzeczywiście tracił te jednostki.
No bardzo. Więc on grał nawet przemyślanie, wiedział, co robi, ale z drugiej tak
To jest ta końcówka pokazana.
Potem zaczął performować strasznie. No.
No, tracił tu armię w tych bitwach.
Jak widać, performance był do 14 minuty.
Tak, tak.
A potem już ostry spadek.
Potem się sypało i rzeczywiście Killer Steve widać, że gorzej zaczął grać, bo Battle Bloby zaczęły wchodzić.
To też, to wywiera bardzo duży nacisk niestety. I tu to KW8 jakby się pojawiło na początku, to już miałby problem tak straszny, że ten KO, że naprawdę. Ale zrobił tetkę i to był, jak mówiłem, jego największy błąd.
No dobra, to jesteśmy teraz na planszy końcowej.
No.
No i no dzięki za kolejną gierkę.
O tak, wiadomo.
Dzięki Native za komentarz.
Standardowo, proszę cię bardzo. Standardowo zachęcam do subskrypcji, wejścia na serwer, zagrania z nami również też można również zostawić opinię w komentarzu, co do czego oczywiście również zachęcamy, bo lubimy interakcje z widzami, to jest budujące, bardzo pomaga też poprawiać jakość materiałów, wiadomo. No to co, do następnego. Narka.
No dobra, no to trzymaj ta się, cześć.